Znasz nas dobrze, Unika i A X A. Różnymi drogami doszliśmy do wniosku, że warto nasz entuzjazm, doświadczenia i energię połączyć, by nasi klienci mogli czuć się jeszcze bezpieczniej. Ci, co rozmawiają i ci, co klikają. A X A i Unika łączą się, by stworzyć coś unikalnego w świecie ubezpieczeń. Teraz pod nazwą Unika. Pomyśl, ile można zdziałać razem.
Ludwik przedstawia. Lata lecą, a Ludwik ciągle jest ekstra. Nowy Ludwik z ekstra siłą mycia większą o dwadzieścia pięć procent. Jeszcze skuteczniej usuwa tłuszcz i jest biodegradowalny. Ludwik. Ekstra wczoraj, ekstra dziś. Sprawdź też nową linię Duet Świeżości.